Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy mamy jakieś zmartwienie, kiedy mamy jakiś problem, jakąś sytuację, którą musimy rozwiązać, kiedy mamy podjąć jakąś ważną decyzję dla naszego życia, albo mniej ważną, najczęściej szukamy jakiejś porady, szukamy jakiegoś wsparcia, dobrego słowa, czegoś, co będzie naszym przewodnikiem. Czego mamy słuchać? Kogo mamy słuchać? Kogo mamy się pytać, gdy chodzi o te najważniejsze decyzje naszego życia? Oczywiście Jezusa Chrystusa. W jaki sposób On do nas przemawia? Przemawia do nas przez Pismo Święte. Mógłbym tutaj mnożyć przykłady tego, w jaki sposób Pan Bóg działał w moim życiu przez Boże Słowo i pewnie będzie gdzieś w najbliższych dniach jeszcze ku temu okazja. Natomiast zachęcam do tego, żebyś sięgał, żebyś sięgała do Pisma Świętego jako do takiego przewodnika na życiowej drodze. Dlatego, że my szukamy rady i szukamy wsparcia naprawdę w mnóstwie różnych rzeczy. Kiedy chcemy zrobić jakąś potrawę, a wiem, bo jestem <laughs> ostatnio na bieżąco, no to sięgamy po jakieś książki kucharskie, sięgamy do przepisów w internecie, które można znaleźć. I najczęściej tam znajdujemy odpowiedź. Kiedy chcemy wiedzieć, jak jakieś urządzenie ma działać, no to sięgamy po instrukcję, zwłaszcza takiego urządzenia, którego, którego w ogóle nie znamy. Natomiast instrukcją do naszego życia, którą zapisał dla nas Pan Bóg, jest właśnie Pismo Święte, jest, jest Księga Bożego Słowa, które naprawdę wiele, wiele w naszym życiu rozjaśni i wiele nam podpowie, jeżeli tylko damy Panu Bogu szansę, żeby, żeby przemówił do naszego serca, żeby przemówił do naszego życia. Także bardzo serdecznie polecam ten sposób odnajdywania życiowej drogi, ten sposób odczytywania swojego powołania, ten sposób rozwiązywania trudności w życiu osobistym, w życiu małżeńskim, w życiu zawodowym. Naprawdę w Piśmie Świętym są odpo- odpowiedzi na wszystkie nasze rozterki, na wszystkie nasze pytania, na wszystkie nasze wątpliwości. Trzeba tylko dać Panu Bogu szansę, żeby przez Słowo przemówił do naszego życia.